Siemaneczko, witam Was na nowym materiale. Emocje po wyścigu na mazowieckim gravelu powoli opadają. Tak więc należałoby nagrać króciutkie podsumowanie, co poszło nie tak, a co się sprawdziło. Zapraszam. Dobra, znalazłem jakieś tutaj odosobnione miejsce. Troszeczkę wieje, ale mam nadzieję, że mnie będziecie słyszeli. Jeśli chodzi o samą trasę, spodziewałem się, że będzie znacznie łatwiejsza. Myślałem, że będą jakieś fajne szuterki premium. Asfalty wiedziałem, że będzie dosyć sporo, ale nie przypuszczałem, że trasy w terenie będą tak ciężkie
No, proszę bardzo, Mazowiecki Gravel.
i wymagające. A to też za sprawą na pewno deszczu, który przy granicy wieczorem, jak i drugiego dnia, czy w nocy, jak i drugiego dnia padał.
Słuchajcie, ciągle pada. Ja już kompletnie przemoczony jestem.
Na całej trasie było dużo błota, kamieni, piasku. Była też przeprawa przez Fiszor, która też dużo mi energii zabrała.
Pomyśleć, że za to zapłaciliśmy, co? <laughs>
Nie wiem, szedłem jakieś chyba dwanaście piętnaście minut. Bardzo wolno, bo dno było kamieniste. Na trasie były dwa punkty odżywcze, takie duże pit stopy. Pierwszy był na dwieście dziewiątym kilometrze w szkole w Korczewie. Można było zjeść coś ciepłego. Kolejny był chyba na trzysta siedemdziesiątym szóstym kilometrze w dworze Mościbrody. Też było piwko, jakieś zupki, chleb ze smalcem. Naprawdę mega mi to pomogło i dodało energii na te ostatnie kilometry. Podczas całego wyścigu było jeszcze kilka pomniejszych pit stopów. Gdzieś widziałem jakieś gospodarstwo sadownicze wystawiło jakieś soki, wody. W nocy w szczególności mi to bardzo pomogło, jak jechałem.
Ale miło.
Były też jakieś pomniejsze punkciki na trasie z wodą. Założenia były takie, żeby jechać swoim tempem, nie napalać się. Plan był taki, żeby po prostu to przejechać, pić regularnie, jeść tak mniej więcej co godzinę i udało mi się to zrealizować.
Problem był w tym, że jechałem longiem i drugiego dnia zacząłem już troszeczkę opadać z sił. Chciało mi się spać i wydaje mi się, że to nie był dobry pomysł. Teraz jestem właśnie na kilka dni przed Wisełką pięćset. Plan jest taki, żeby jednak się przespać gdzieś, coś wynająć, jakąś kwaterę, jakiś hotelik. Tak na pięć, może maksymalnie sześć godzin. Zobaczymy, jak to w ogólnym rozrachunku wyjdzie. Czy bardziej się opłaca spać po drodze, czy jechać longiem. Chciałbym to właśnie teraz sprawdzić. Miło by było, jakbym miał poniżej czterdziestu godzin, ale coś czuję, że trasa też może być ciężka, bo limit czasu jest chyba siedemdziesiąt godzin bodajże, tak więc jeszcze więcej niż na mazowieckim gravelu. No zobaczymy, zobaczymy. Jeśli chodzi o rower, wszystko się fajnie sprawdziło. Nie miałem żadnych problemów. Problemem jedynie była tylna opona. Może nie tyle opona, co prawdopodobnie zbyt duża dziura albo mleko, które nie chciało załatać tej dziury, bo złapałem kapcia. Niestety mleko nie, nie chciało sobie, znaczy nie mogło sobie poradzić z, z tym ubytkiem i musiałem użyć zestawu naprawczego.
Zatrzymajmy się jeszcze na chwileczkę przy oponach. Tutaj chciałbym nadmienić, że na oponkach bardzo fajnie się jechało przez większą część trasy, ale niestety tam, gdzie deszcz popadał i tam, gdzie się zaczęło robić błoto, to się ślizgałem na tych oponach. Musiałem bardzo wolno i uważnie jechać. Raz nawet się wywróciłem, bo jechałem jak po lodzie.
Na to łącznie straciłem jakąś godzinę czasu. Tak to bez żadnych problemów. Garmin w zasadzie, z Garmina jecha-, e, korzystałem drugi raz e, i troszeczkę miałem obawy, czy wszystko pójdzie ok na tak dużym dystansie, ale nic się nie zawieszało, wszystko działało bez problemu. Bar-, bardzo ładnie mnie nawigował. E, dziękuję Konradowi z kanału Wstał sprzed kompa za jego filmik o Garminie pięćset trzydzieści. Bardzo dużo mi pomógł i wyjaśnił, jak i wszystkim widzom, którzy brali udział w ankiecie, bo jeśli nie wiecie, to zastanawiałem się jeszcze nad Wahoo Roam, ale ostatecznie wybrałem Garmina pięćset trzydzieści. Organizacja wyścigu była naprawdę na najwyższym poziomie. Co prawda nie jechałem w innych wyścigach, ale tutaj jakby te wszystkie informacje, jakimi nas zalewali organizatorzy, było, było ich aż tyle, że w zasadzie nie miałem żadnych pytań. Wszystko było w mailach, na Facebooku. Każdy mógł znaleźć interesujące go odpowiedzi na jego pytania.
Tak więc tutaj duży ukłon w stronę organizatorów, że naprawdę od tej strony organizacyjnej no to najwyższa półka. A dzisiaj właśnie robię sobie taką leciutką jazdę na kilka dni przed Wisełką i dnia dzisiejszego właśnie podejmę decyzję, czy startuję, bo nie wszystko poszło na poprzednim wyścigu tak, jak powinno pójść. Chodzi tutaj o zdrowie. Niestety, ale wysiadło mi kolano lewe. Gdzieś tam około setnego kilometra. Później gdzieś trzysetny kilometr. Drugie kolano mnie też zaczęło boleć, tylko w zupełnie innym miejscu. I do tej pory walczę z tymi kontuzjami. Próbuję to jakoś rozćwiczyć. E, używam jakichś żeli. Jest ogólnie lepiej. Ale tak naprawdę dzisiaj się wybrałem na jakąś, na jakąś taką dłuższą e, wycieczkę. Chcę zobaczyć, jak te kolana będą się zachowywały i podejmę decyzję. Jak mam się męczyć, to wolę jednak nie jechać, bo nie będzie mi to po prostu żadnej przyjemności sprawiało. Wiem, jak było na mazowieckim gravelu. Od setnego kilometra już praktycznie walczyłem z tym kolanem. Jak przestawałem pedałować, to mnie mega bolało. Potrzebowałem kilkudziesięciu sekund, żeby to rozruszać. Jak schodziłem z roweru, to kulałem. W zasadzie jak wjechałem na metę i zsiadłem z roweru, to chodzić nie mogłem. Ale zobaczymy, może będzie dobrze. Chciałbym pojechać. Traska fajna, nad morze, wzdłuż Wisły. Mega się jaram.
Pojawiły się u mnie jeszcze po wyścigu inne dolegliwości. W prawej ręce u małego palca opuszek nie mam w ogóle czucia. Już minęło kilkanaście dni w zasadzie i dalej nie czuję tej końcóweczki palca. Wiem, że to jest, że to się zdarza czasami na takich wyścigach przy długotrwałej jeździe i dlatego się zastanawiam, jak to jeszcze długo potrwa. Jak wy też coś takiego mieliście, to dajcie znać.
Jak wy oglądacie ten materiał, to ja prawdopodobnie już jadę, jestem w trasie, albo nie jadę i siedzę w domu. Wyczekujcie informacji na kanale. Na pewno w niedzielę wrzucę posta jakiegoś odnośnie mojej decyzji. No i to by było na tyle. Ja lecę dalej i pozdrawiam i do usłyszenia.